Dzień dobry, zapraszam na film. Dziś pokażę Wam nowe mydełko. Chyba ostatnie już z prezentów od Stanisława. <clears throat> Panta Rei ibla. Mydło włoskie. Al dente, nie twarde, nie miękkie. <laughs> Konsystencja jest no, dość twarda, natomiast można to palcem śmiało wydłubać. Struktura jest taka kaszkowata. Grudki ma. Jest to mydło robione przez Cheong Fung Sin, czyli Włochy. Zapach jest bardzo ładny, takie nuty orientalne, drzewne, trochę zielone. Fajne. <clears throat> Mydło już mam w misce. O, trochę jeszcze tutaj wody. Zalane wodą. Pomoczyłem je trochę. Wyrabiać je będę pędzelkiem Yaqi Cavern Lake, czyli jaskiniowe jezioro. Taki patent jest. Bardzo fajny. Tubant 24 mm. Z tym, że 24 to ma chyba w rączce, bo tu jest kapeczkę grubszy. <clears throat> Golić się będę dzisiaj maszynką niebywałą. Stando Rod z tytanu. Jest to maszynka na system Feather Artist Club. Goliłem się już ją kilka razy i została moją ulubioną maszynką na system fac. Jest niesamowicie łagodna, a przy tym bardzo, bardzo skuteczna. Maszynka idealna. Maszynkę użyczył mi Kornel, niestety muszę mu ją odesłać. Życie. Po goleniu będzie Agiva, turecki żel po goleniu. Bardzo fajnie działa. W rodzie jest żyletka Feather Professional. Tak to wygląda dyspenserek. Będzie to jej trzecie użycie. Czy już czwarte? Chyba trzecie. Nie, dobrze mówię, czwarte użycie będzie. Dobra, biorę się za wyrabianie mydła. Na razie na sucho. Trochę ciepłej wody sobie do filiżanki naleję. No i tak będę dozował. Dzisiaj tym mydełkiem goliłem głowę. Jest bardzo, bardzo fajna. Zapach jest podobny do żeńszeniowego mydełka Shaving Factory. Piana wychodzi gęsta, aczkolwiek trzeba dawać po trochu wody, bo jak da się za dużo, to się robi szampon.
Nie wiem, czy mydło jeszcze jest dostępne u Stanisława na Stando Shop. Jak jest, to polecam. Fajne jest. <clears throat> Przepraszam najmocniej, chyba za dużo palę, coś mi w gardle siedzi. Pędzel Tuband robi się coraz większy. Rozkłada się niesamowicie, ale też ma dobry backbone. Kupiłem go na promocji. Cena była bardzo, bardzo okazyjna. Sprawdźcie na Barber Company, czy jeszcze są. Jest to pierwszy borsuk, który mi pasuje. Wcześniej miałem tylko bez badgery, które były zawsze takimi no, słabo nabitymi mopami. Nie dało się tym golić, w sensie pienić twarzy. Zresztą widzieliście filmik. Było rączką po skórze. Ten jak się nabije, to powstaje taka wielka buła. Jest konkret. No i fajnie też pianę wyrabia. Nie ma co tutaj marudzić. Jeszcze trochę wody. Chyba już jej będzie dość. Piana na razie ma grube dość pęcherze, więc ją trochę jeszcze powyrabiam. Zarost jest dwudniowy. Syfek nie zlazł. Hoduje się dalej, sukinsyn. Piana mi z michy wychodzi. Wydaje mi się, że tego kręcenia wystarczy. Słyszycie? To znaczy, że jest gotowa. Słychać to, że piana jest gotowa. <clears throat> Bryle w dół. Mordka zmoczona. <clears throat> Pędzel tak się rozłożył. Oczywiście piany będzie za dużo, on jest po prostu gigantyczny.
<laughs> Muszę spróbować nabić go kiedyś tabakiem. <laughs> Trochę się powydurniałem, trzeba się golić. Maszynka jest leciutka, jakieś 65 gramów. Wypłukiwanie dobre. Pierwsze przejście za nami, można opłukać twarz. Mydło zostawia poślizg, ale nie jakiś super mocny, taki wystarczający. Pod brzytewkę bym go może nie wziął. Chociaż ja wiem, jak tu jest mokro, to zostaje poślizg. No, ale pod maszynkę jest świetny.
Fajna piana. Ja w ogóle nic z miski nie wybieram. Ten pędzel jest taki nawalony pianą. Balsamikowi po goleniu też się oberwało. Maszynkę można śmiało dociskać. W pierwszym goleniu napisałem chłopakom, w sensie Kornelowi i tam <clears throat> Japurkowi, pozdrowienia, że to jest Merkur 34C wśród systemu fac. To jest niesamowicie skuteczne i niesamowicie łagodne. Stando Rod na system fac. Jestem zachwycony tą maszynką. Szkoda, że nie jest moja. Jakieś krosteczki ściąłem pod ustami. No i co, dalej nie trzeba moczyć pędzla w pianie. Można się umikołajować. O, bluzę można umikołajować, siebie można.
Piana mega. Order. Dobra, lecę pod włos. Żyletka sporo już straciła z ostrości, oto jej czwarte użycie. Piątego już raczej nie będzie. Słychać, jak szoruje po zaroście. Wcześniej ścinała go ciszej. No, już popraweczki trzeba robić więcej. Wcześniej się po prostu na 3 przegoliłem i było dobrze. Dziś muszę poprawiać. Golenie pod włos przyjemne. Nie ma problemu. Trochę poprawek trzeba porobić. O!
No, bardzo dokładne golenie. Jedna pompeczka wystarczy. Zapach świeży, kosmetyczny, męski. Lekko szczypie. O. No, jestem ogolony, mydełko polecam, fajne jest. Jest to mydło, zdaje się. O. Żebym tak okulary ubrał. No, oleje różne na glicerynie. Nie, nie widzę tu gliceryny, same oleje. No. Tak to jest. Bardzo fajne mydełko. Dzięki za oglądanie. Polecam subki, lajki i takie tam. Miewajcie się. Wszystkiego dobrego. Cześć Wam.